Obiecuję ocalenie małej, zdrowej reszty, która nowe święte odrodzenie da. Po oczyszczeniu ziemi, która powita nowy mój świat. Przygotujcie się na to wszystko, co jest już blisko was, by ocalenie na was przyszło, jak ocalenie z Noem arką wyszło. Z mojej ręki ocalenie reszty dałem i ocalenie też wam dam. Schrońcie się we mnie, schrońcie wszystko, ja zatroszczę się o was i o wszystko. Moje obietnice spełniają się, moje słowa rzeczywistością stają się. Już teraz dziękujcie mi za wszystko, dobrym ojcem jestem dla dzieci mych. Wy zawdzięczacie mi wszystko, wasze ocalenie też. Chwała Tobie, Boże, za wszystko, nasze schronienie w Tobie jest. Chwała Tobie, Boże, za wszystko, nasze ocalenie w Tobie jest.